Testujemy SsangYonga X L V, więc samochód bardzo obszerny, bardzo duży, wygodny, a przede wszystkim stosunkowo tani. W podstawowej wersji ten model kosztuje pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Występuje z dwoma silnikami, benzynowym i diesla, wysokoprężnym, oba oczywiście doładowane. Przy czym do silnika diesla możemy zamówić automatyczną sześciobiegową skrzynię i wtedy dopłacimy do tej skrzyni pięć tysięcy złotych. Natomiast za kolejną dopłatę trzech tysięcy złotych możemy do obu silników, a więc zarówno do diesla, jak i do benzynowego, zamówić napęd na cztery koła, który z tego wynika nie jest w standardzie. Ale to też chyba nie jest większy kłopot, choć dziwię się, że producent w specyfikacji podaje na przykład takie parametry dla tego przednionapędowego, jednak mimo wszystko auta, jak kąt zejścia, kąt natarcia, kąt rampowy, a więc parametry charakterystyczne dla samochodów stricte terenowych. Z drugiej strony w specyfikacji nie znaleźliśmy niestety pojemności przestrzeni bagażowej, a ta jest naprawdę przeolbrzymia. Wnętrze SsangYonga X L V poraża wielkością, nawet w tej czern-, czarnej tonacji wykończenia. To wszystko jest na swoim miejscu, może aż za bardzo, bo operowanie niektórymi przyciskami bywa, no przynajmniej na początku, nieco kłopotliwe, chociażby podgrzewanie kabiny. W prawą stronę klawisz naciskamy, mamy podgrzewanie, w lewą stronę chłodzenie kabiny. Podobnie tryby pracy wyświetlacza centralnego, który znajduje się tutaj między zegarami, także oddzielny przycisk obok przycisku podgrzewania tylnej szyby i lusterek. No ale mówię, to do tego wszystkiego można się przyzwyczaić, nie jest to na pewno jakimś tam znaczącym minusem tego samochodu. Zwrotność, sami widzicie, że na wąskiej jezdni bez problemu można zawrócić, więc samochód jest przede wszystkim wygodny i powiedzmy sobie to szczerze, ja pokonałem trasę z Warszawy do Torunia, wczoraj z Torunia do Trójmiasta i z powrotem i naprawdę nie czuć zmęczenia. Materiał, który został użyty do wykończenia chociażby foteli, tapicerki, bardzo praktyczny, przyjemny dosyć nawet w dotyku. Fotele dobrze wyprofilowane, łącznie z tą funkcją lędźwiową. Można sobie tutaj poprawić docisk na lędźwiową część kręgosłupa. Kabina, jak słyszycie, jest stosunkowo dobrze wyciszona. Przypomnę, silnik diesla, więc z natury głośniejszy niż silniki benzynowe.
Wszystko praktycznie mamy na swoim miejscu, w zasięgu ręki, także tempomat bardzo sprawnie działający, schowki w drzwiach, specjalne przegródki w schowkach porobione, żeby wstawić butelkę z jakimś napojem, sterowanie z kierownicy także funkcjami audio. Samochód bez wątpienia ciekawy, choć cały czas wracam do tej stylistyki, bo na pierwszy rzut oka ten tył naprawdę wydaje się doklejony do tego samochodu, do Tivoli, do tego mniejszego suwa SsangYonga. Ale jak się tak dokładniej przyjrzeć, szczerze wam powiem, a pytałem też znajomych o opinię, kiedy podjeżdżałem i widzieli to auto, to zdania są podzielone, że nie jest to jednoznacznie, że albo brzydkie, albo ładne, ale po prostu różni ludzie mają jednak różne opinie i to przekłada się na jakąś ocenę tego samochodu. Popatrzmy na ten tył X L V. Z jednej strony potężne światła zespolone, tylne, zachodzące mocno na bok, to przypomina troszeczkę konfigurację w Fordach Focusach, powiedzmy, tych lamp. Z drugiej strony, no nie jest to klasyczny spoiler, ale taki daszek wystający, troszeczkę wydłużający jeszcze dodatkowo sylwetkę, chociaż relingi dachowe oczywiście również dodają troszkę sportowego charakteru. No i te bardzo mocno napompowane nadkola, szczególnie tylne, które rozpoczynają się od lamp zespolonych i dochodzą do połowy drzwi. Jakie to ma znaczenie, trudno powiedzieć. Wygląda to, no oczywiście się nie powinno dyskutować o gustach, ale szczególnie w tym jasnym kolorze ta X L V bardzo rzuca się w oczy. Kierowcy patrzą na to i nie wiem, jakie są ich opinie. Ja nie wiem też, czy mnie się to wszystko bardzo podoba, czy wolałbym nieco dyskretniejszą stylistykę tej części samochodu. Auto, tak jak powiedziałem, jest bardzo obszerne. Mamy mnóstwo miejsca, jakość wykończenia tego wnętrza, użyte materiały też nie pozostawiają specjalnych zastrzeżeń. I popatrzmy na wnętrze. Więc oczywiście zestaw wskaźników, dwutubowe zegary, centralny wyświetlacz, na którym możemy sobie różne rzeczy oglądać z jednej strony, z drugiej strony wyświetlacz ciekłokrystaliczny, też dobrej jakości. Plastiki oczywiście, ale moi drodzy, to auto w podstawowej wersji kosztuje pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Więc nie wymagajmy cudów od marki, która wchodzi dopiero na europejskie rynki.